Napisałem na karcie społeczności posta o tym, żebyście dali mi wyzwanie i serwer, na którym mam je wykonać. A jeżeli wy chcecie brać udział w takich odcinkach, to zasubskrybujcie ten kanał i napiszcie w komentarzu wyzwanie i serwer, na którym mam to zrobić. Niektóre zadania są naprawdę bardzo trudne, a żeby się tego przekonać, oglądajcie ten film do końca. Dodatkowo, żeby jeszcze bardziej utrudnić mi ten film, postanowiłem, że za każde niewykonane zadanie daję 50 zł do portfela jednemu z was na moim serwerze craftcube.pl. Wystarczy, że napiszecie swój nick w komentarzu i zostawicie lajka. A pierwsze wyzwanie zaczynamy od małego serwera, na którym będę musiał spróbować zabić 5 osób na cheatach bez bana. Sami zobaczcie, jak wyszło. A więc odpaliłem cheaty i od razu wszedłem na serwer. Ja pierdzielę, dobra. Jestem, moi drodzy, pierwszy raz na tym serwerze i już widzę, że już mnie cofa coś. Niedobrze, niedobrze, bardzo. O ja pierdzielę, dobra, tu cheaty to chyba nie będą mi działać za bardzo. Boże, jeszcze na start tutaj ma się, no nic. Kill off. Dobra, przyznam szczerze, że ten challenge będzie naprawdę bardzo trudny. Jednak postanowiłem, że zdobędę jakieś podstawowe itemy i zacznę się bić. Nic, dokopię normalnie, że złoto, stary, wszystko, może ktoś tu przyjdzie. W ogóle tu żadnego nie ma nawet typa, co mnie trochę martwi. Boże, tu nawet speedmine mi nie działa, nic mi tu nie działa. Cheaty są przerąbane, nie? Jednak żeby zrobić to zadanie jak najszybciej, postanowiłem, że spróbuję ogarnąć sobie VIPa na serwerze. Więc napisałem do właściciela na Discordzie. Dobra, mam go, daj VIPa. Nie wiem, może się uda, nie? Będę miał jakiś item chociaż na start. O Boże, on do mnie dzwoni. Daj VIPa.
Jesteś. Nie, niemożliwe.
Daj VIPa po prostu. Daj VIPa i chodź, chodź i ogarnij.
Nie wiem.
Dobra, nie, mam pomysł.
Nie, nie dam VIPa.
To nara.
No.
Co jest? To było trochę dziwne. Nie wiem, o co chodziło w ogóle. O, dostaliśmy klucz, zarąbiście. Którego nie mogę otworzyć. Nie no, ten serwer to porażka, stary. O, otwarłem, dobra, zarąbiście, otworzyłem, sorry. W sumie wiadomo, że na cheatach będziesz. Nie, no powiedz, że jeszcze dostanę bana na start od razu, bo jestem zenciak. Dobra, widzowie, będziemy mieli jednego killa, więc zarąbiście. Jest tutaj mój widz, na szczęście. Zarąbiście. O kurde, tu jest jakiś typ, który ma jakiś miecz. Jestem ciekawy, skąd masz takie itemy, wariaciku. Dobra, on chce to zrobić, on chce mnie wyciągnąć, widzowie, na PvP, nie? Dobra, włączam kill aurę i próbuję. Próbuję, próbuję, po prostu próbuję. Oj, cofa mnie. Ja pierdzielę, cofa mnie, cofa mnie. No nie, co to jest w ogóle? Co by nie było, to zadanie było serio trudne. Ciężko było spotkać jakichś graczy bez itemu. A ja zanim bym je zdobył, trochę by minęło czasu. Na szczęście skontaktował się ze mną kolejny widz.
Chciałbyś VIPa za darmo?
A ty możesz mi cokolwiek dać, bo ja nie mam nic.
No to dam ci VIPa.
A ty masz tu jakąś rangę?
Mam head admina.
A, no to możesz mi dać. A dałbyś mi się jeszcze zabić?
Mogę ci dać.
Super by było. Chodź na PvP, jak dałbyś mi VIPa, to też git.
Dałem ci VIPa.
O, super, dzięki. Kid VIP też nic nie naprawia. No dobra, chodź, chodź na PvP.
Jestem na linii.
Dobra, dawaj szybko, cyk. Ugh, dobra. O, właściciel.
A nagrywasz?
Nie, nie, nie. Dzięki bardzo, buziaczek. Tak już miałem 2 kile. Jednak sam właściciel widział, jak cheatuję, więc groził mi ban. Wolisz bana od razu czy sprawdzanie? Nie, no nie wierzę. Kurde, jestem jeszcze na samych cheatach, których nie da się ukryć. Niedobrze. Ej, co jest? Admin mi coś zrobił. Stunująca piłka. A, jeszcze go nie mogę zabić, no nie. Ty, admin mi dał jakąś faworyzację, nie? No to fajnie się bawisz. Będę miał trzeciego killa, proszę. Nice, dobra, trzeci kill, let's go. Pa, rzucił mi ten. Ty, sam właściciel chce mi dać killa.
O, zabiłem. Jeszcze go na cheatach zabiłem. Dobra, jeszcze jedną osobę muszę zabić. Spokojnie bana dostaniesz. No nie, no nie. Dawaj szybciej, jeszcze jedna osoba. Jeszcze jedna osoba i będę wykonany challenge. Daj killa szybko. Proszę, dulerek, chodź tu. Mój czas był naprawdę ograniczony. Właściciel groził mi banem, a ja musiałem zabić tylko jedną osobę, żeby wykonać ten challenge. Błagam, dulerek, no już kryta, już ja cię już biłem. Proszę, proszę, proszę. Jest! No przestań mi... O, dobra, mam wykonane zadanie. Essa. 5 killi. Za ile bana chcesz? Co za typ. No już możesz dawać. Zadanie wykonane, Essa. Okpa, nara. Co tu się odwala w ogóle? Jeszcze szóstego zrobię. <laughs> No dobra, prawie mi wyszło. No i essa, zadanie wykonane. A następne zadanie było naprawdę bardzo trudne, ponieważ na moim serwerze craftcube.pl musiałem wbić top 10 najbogatszych graczy. I postanowiłem to zrobić. Dobra, moi drodzy, wchodzę na Genblocka. Jednak wielu z was nie wie o tym, że ja gram na Genblocku na CraftCube i mam 8 miliardów. A topka aktualnie wygląda tak, czyli jestem gdzieś na szóstym miejscu. Jednak ja postanowiłem dać sobie większe wyzwanie i zostać top 3. A był na to tylko jeden sposób. Dobra, moi drodzy, coin flip. To jest rzut monetą, przez który mogę zostać mega bogaty albo najbiedniejszy na świecie. Weźmy tego coin flipa i po prostu chodzi o to, że wygrany zgarnia cały hajs po prostu. I ja na szczęście na przykład tutaj wygrałem i przez to mam 9 miliardów. Ej, dobra, to jest możliwe, żeby rzeczywiście, żeby mi się to udało, po prostu. Znowu wygrałem, ja pierdzielę, dobra, zgarniamy siano, 4 bańki, no niedużo, ale zawsze coś. Dobra, znowu wygrana! Tak dobrze mi szło, że aż mnie trochę poniosło. Dobra, robię coin flipa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. O 3 miliardy. Stary, no trzeba to wygrać. Tu ktoś robi o 2 miliony, więc wejdźmy. Znowu wygrałem, ja pierdzielę, ciągle wygrywam. Przegrałem akurat tutaj. O, ja pierdzielę, wszedł ziomek jakiś. To jest, moi drodzy, o 3 miliardy, nie? Błagam. Jest, jest! 12 miliardów! Jednak to było wciąż za mało, ponieważ żeby być top 3 musiałem mieć 21 miliardów. Więc poszedłem na wyspę, a następnie poszedłem sprzedawać itemy z generatorów. Okej, tu jest strasznie mega dużo itemów, więc chyba to po prostu sobie posprzedaję. Na szczęście mam Selwonda, więc cyk, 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 no coś tutaj kaski też będzie. I z bank, nie mam nic w banku wyspy. Ja pierdzielę, jest źle, jest źle, jest źle, <laughs> naprawdę. Dobra, coin flip, no muszę to jakoś zdobyć, nie? Ciągle wygrywam, ja pierdzielę. Dobra, zróbmy coin flipa o miliard. To nie jest jakiś mega, mega duża kwota, ale zawsze będzie nas zbliżała. Bo ja mam mega jakoś dużo kluczy. Panda, spawnek, to akurat nie jakiś super item. I kill off, okej. 3 sloty na generator, zarąbiście. Ty, ktoś gra za miliard. Wygrałem znowu, no nie wierzę, że to jest jakiś fart. Znowu wygrałem, ciągle wszystko wygrywam, masakra. 50 milionów, przegrałem, ja pierdzielę. Grałem tak kilkadziesiąt minut, aż w końcu wszedłem na naprawdę grubego beta. 5 miliardów, Arrive. To jest ziomek, który jest top 3, widzowie. Błagam, błagam. Jest! Jest! 18 miliardów mam! Arrive jest na trzecim miejscu, jeszcze. Chociaż w sumie może już nie. Arrive, ile masz kasy?
16 miliardów ma! Dobra, ja mam 18, czyli jestem top 3 na serwerze. Ja pierdzielę. Tak wykonałem następne wyzwanie. Pamiętacie, jak mówiłem o ciężkich wyzwaniach? To te rozwali wam głowę, ponieważ będę musiał zabić dwóch twórców na rapy.pl, co wcale nie będzie takie proste. Dobra, moi drodzy, wchodzę na rapy. Co jest śmieszne, ja w ogóle tu mam rangę twórca. Nie wiem dlaczego, ale mam ją. Chyba ktoś mnie może lubi, albo <laughs> przez przypadek zostałem. No, zejdźmy sobie na erfa. No jestem tylko ja. Tylko ja jestem twórcą na tym trybie. I tu zaczął się problem. Postanowiłem przejrzeć resztę trybów na serwerze. Błagam, no powiedz, że gdziekolwiek jest jakiś twórca. Tu też nie ma. Stary, dajcie mi Notebag jest, ja pierdzielę. Siema, jesteś? Dobra, Notebag mi odpisuje, ja pierdzielę. Jednak w tym czasie ogarnąłem pewną osobę, która trochę ułatwi mi ten challenge. A jest to Camper. Dobra, Camper jest na serwerze, tylko problem jest taki, że on nie ma rangi twórca, ale miał. Więc nie wiem, czy to mogę zaliczyć. Ja bym go zaliczył. Napiszcie mi w komentarzu, czy wy to zaliczacie, czy nie. Miał rangę twórca, no teraz już nie ma, ale miał. <laughs> Dobra, super, no załóżmy, że zaliczony, no. Możecie pisać w komentarzu. A następną osobą był Notebag, którego próbowałem jakoś zwabić. Dobra, jest niby Notebag na serwerze, na tym boksie głupim. Dobra, ja odbieram rangę. Nie mogę odebrać rangi rapy? To trochę dziwne. I oznacza to, że nie mam żadnych itemów. A teraz tak serio. Przejrzałem dosłownie każde CH na boksie, wszedłem na RFA, wszedłem na każdy tryb. Nigdzie nie było osoby z rangą twórca, oprócz Notebacka, który nie wiem gdzie zniknął. Totalnie nie miałem pojęcia, kto ma rangę twórca na rapy, więc <laughs> chyba po prostu nie dam rady wykonać tego challenge'u. Więc daję 50 zł do puli, którą możecie wygrać, pisząc swój nick w komentarzu. Nie zwalniamy tempa, ponieważ będę musiał zostać top 3 najbogatszym graczem na Anarchia GG. Czy to jest w ogóle możliwe? I powiem wam, że tak. Tylko musicie oglądać ten film do końca oraz zostawić lajka i zasubskrybować ten kanał, ponieważ miałem na to mega dobry plan. Dobra, moi drodzy, wszedłem na Anarchię i pierwsza osoba to moment ma 16 baniek. Stary, to jest niemożliwe, nie? Przynajmniej tak przez chwilę myślałem, ponieważ użyłem swoich umiejętności i napisałem tam, gdzie trzeba i stało się to. Co nie wierzyliście, że stary ZenciaK jeszcze coś potrafi, ta? Zobaczcie sami. O kurde, dobra, widzicie, co jest na sidebarze? Stary, tak się robi siano właśnie. Uwaga, ukośnik topki. Jeszcze mnie nie ma. Więc postanowiłem poczekać, żebyście mieli na pewno pewny dowód, że jestem top 1, tak? I to nie jest oszukane. Dobra, moi drodzy, uwaga, wpisuję ukośnik topki i tak zostałem najbogatszym graczem na anarchii.gg. 17 milionów kopie, czaisz? Powiem tylko tyle. Zadanie zostało oczywiście zaliczone. Pięknie to wygląda, pierwsza topka. Już mi piszą ludzie, jesteś top 1. No wiadomo, że tak. Nie tak łatwo. <laughs> Dostałem bana. No jest jak jest, ale zadanie zostało zaliczone. Tak to się robi. A w międzyczasie postanowiłem wrócić do wcześniejszego wyzwania, którego nie zaliczyłem, ponieważ nagle pojawiła się opcja zabicie kolejnego twórcy na rapach. Musiałem to wykorzystać. Dobra, moi drodzy, tepa się do mnie Easter, który podobno również ma rangę twórca. Dobra, ma, jak super, bo no i to jest życie, zabity. Dobra, mamy dwóch twórców, albo półtorej, jak zaliczacie, to zaliczacie. A teraz przejdźmy do bardziej luźniejszego wyzwania, ponieważ muszę na craftcube.pl zbudować wielki napis cloudly.gg. Spytacie, co to? A jest to mój hosting serwerów Minecraft, gdzie ceny zaczynają się już od 7,99 na miesiąc, więc serwery są mega, mega po prostu tanie. Wbijajcie na cloudly.gg I sobie coś tutaj fajnego kupcie. Dobra, moi drodzy, robię już dla was ten niesamowity napis Cloudly GG. Dobra, moim zdaniem genialne. Macie. Cloudly. Ty, bo tutaj trochę mi D nie wyszło. Zrobiłem na odwrót. No dobra, git. Cloudly, wbijajcie. Zadanie wykonane. A teraz zróbmy zadanie, któremu żaden gracz by nie podołał. A jest to zrobienie 10 razy pod rząd 180. Na craftcube.pl, okej? Dobra, no. Przy tym niesamowitym napisie spróbuję to, widzowie, zrobić. Nie wiem, czy mi się to uda, ale postaram się oczywiście. Raz, dwa, trzy, cztery, błagam, błagam, pięć, o, tu już mi się ręce zaczęły pocić. 6, 7, 8, 9, dobra, 10, udało się, ja pierdzielę, za pierwszym razem. I tak wykonałem następne zadanie. A następne wyzwanie jest trochę bardziej w moim stylu, ponieważ będę musiał przekupić admina na banner MC. Dobra, po prostu tu wejdę. Nie rozumiem trochę tego wyzwania, ale okej, mam przekupić po prostu admina. Kupić admina. O, jest ten strend. To jest w ogóle on, czy nie? Ja tu mam w ogóle rangę twórca. Czemu to w ogóle wygląda jak rapy? Czy nie, anarchia. Nie wiem już jak ten serwer. Nie, to jak rap. Ej, nie uwierzyć, co się właśnie odwala, jak piszę z tym ziomkiem. Napisałem do niego siema, boga adma, napisał tak, może za 5 zł ci sprzedam. Napisałem to nie chcę, napisał dwie dychy, napisałem za 10 zł, napisał okej, dodanie znajomych na DC i za 5 zł ci dam. <laughs> Ja pierdzielę, typ za dodanie do znajomych sprzedaje admanie. To czekam na rangę. Dobra, dał mi on linka do sklepu, gdzie mam kupić do admina i jest normalnie admin za 5 ziko, nie? Ja po prostu już tracę w ogóle nadzieję we wszystko, w życie. Co to jest za uniwersum chore? Nie mam pojęcia, ale żyję w nim. Kupiłem admina. Ja pierdzielę. A czy go dostałem? O, dostałem go! Dostałem go normalnie. No to co? Aha, jeszcze admin nic nie ma. Ten admin nic nie ma. Nie, no ja nawet nie mogę banować, ja już chciałem zbanować zresztą. O, mogę. To chociaż zbanuję tego właściciela. Już ma. Już ma to właściciel bana. Zadanie jak najbardziej zaliczone. Daję sobie na szybko tu gwiazdkę jeszcze. Permission set gwiazdka, LP group, permission set gwiazdka. Proszę bardzo, już każdy może tutaj robić wszystko. Macie opa, macie wszystko. Nie dziękujcie, wychodzę. Następne zadanie będzie naprawdę ciekawe, ponieważ będę musiał zrobić diakseta w 10 minut i mogę używać X-raya. Nie wiem czemu, ale mam bardzo dziwne przeczucie, że tu nagle nie będzie działał X-ray czy coś, nie? O, RTP nie działa w tym serwerze. Problemy się zaczynają. Ty co jest? Zniknęły mi itemy w ogóle. O, dobra, jest kit, dobra, dobra, dobra. O, i tu jest RTP, dobra, widzowie. Odpalam mojego teksturpaka i zaczynamy. Dobra, uwaga, czas. Chciałem powiedzieć czas start, ale nie chcę dawać losowe koordynaty. Czemu tu nie działa nic? Ja nie mam jak stąd wyjść nawet. No co jest z tym? O, dobra, mogę. Zarąbiście, dobry serwer, nie mogę tu nic rozwalać. Jak mam zrobić ten challenge, jak ja nie mogę kopać? Mogę kopać, dobra, czas start. Dobra, mam 10 minut, nie wiem, czy w ogóle mi to wystarczy, ale dobra, no spróbuję, nie? O Boże, już widzę pierwsze problemy. Nie widzę ród. Ten X-ray to jakiś do wywalenia jest. Ja pierdzielę. Problemy. Dobra, szybko zmieniłem cheaty. Nawet nie mogę wyłączyć tego teksturpaka, bo po prostu nie zdążę wtedy. Ej, serio, mi to najdłużej zajmuje wkopywanie się pod ziemię po prostu. I patrzcie to, nie? Dla mnie to jest niemożliwe, tu jest jeden diament. Ja jakiegoś takiego niefarta, że to jest w życiu nie ma nikt takiego chyba. Włączę jakiegoś timera, no ja nie wiem, no może mi to coś pomoże.
Pa, te rudy się pojawiają, co jest? Nie, no jak ja po 5 minutach to ja pierwszy diament wykopuję, no nie! Przegram to, to jest przegrane, widzowie. Co tu robi jeden diament? Od kiedy takie coś się dzieje? Patrzcie, jeden. Hit jak hit. Ja nawet po prostu nie wierzę, nie? A gdzie są następne? Nie, no musi tu być gdzieś diament jeszcze. Co jest? Co tu się odwala? Wszystko wybucha. Dobra, stary, po 10 minutach jeden diament bym miał. To jest wstyd. Na X-rayu, nie? Rozumiesz? Pech, nie fart, życie po prostu nie oddaje, nie oddaje. Pff, najbliższe diamenty. Przecież mi kilof nawet tu budować nie mogę. Zakończ moje męki, szkielecie. Masz diament. Wyrąbane mam w to. No nie da się tego zrobić. Już, zabijasz mnie? <laughs> Nawet nie. 10 minut później. No, 5 dyszek macie, no. Tyle dobrego. Na MC Styles, na Crystal PvP musisz zabić 15 graczy. Sprawdźcie moje umiejętności. Dobra, powiem wam tak. Jeżeli jakimś cudem to zabiję chociaż jednego gracza, to będzie dla mnie po prostu super, nie? No dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Admin, tu są jakieś lagi. Zostaw mnie. O fuck, o fuck. Dobra, tak szczerze, to tutaj jest dopiero rozpierdziel. Dobra, to może nie będzie wcale takie trudne, tak mi się wydaje. Dobra, o kurde, mi też to ten padł. Dobra, ej, jest to możliwe. Dobra, dawaj, dawaj, umieraj. Ja tu mam jedną śmierć, a co... Nie, przerąbane. Dobra, dawaj, zabij go po prostu, dawaj. Zabiłem jeden kill, Boże, Boże drogi. No i umarłem. Dobra, tak szczerze, nie, ja nie umiem, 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 ja nie umiem. Po tym zadaniu wiedziałem, że nadaje się tylko do jednego. Ponieważ dostałem wyzwanie, w którym musiałem poprosić wujka Google, aby wybrał liczbę od 1 do 100 i jak wybierze, to zbuduj tyle rakiet, ile ci wybierze na serwerze PKMC. To wyzwanie jest po prostu dla mnie. Moi drodzy, od do i uwaga, muszę zbudować 54. Ja nie wierzę. Więc wszedłem na PKMC i zacząłem brać się do roboty. Moi drodzy, jestem na serwerze. Zastanawiam się, gdzie w ogóle zacząć. W ogóle słyszę głosy jakieś, ja już naprawdę mam problem chyba. Fajnie było znaleźć też jakikolwiek płaski teren, no mam jakieś itemy chociaż, to też mi trochę łatwiej. Dobra, zaczynam tu, wyrąbane. Pierwsza, druga, trzecia. Stary, dobrze idzie, naprawdę. Muszę zbudować tylko to 54 razy. Jakby co może pójść nie tak. Dobra, moi drodzy, no już prawie tutaj kończę, 32 już mam. Pełną, moi drodzy, parą, tak? Dobra, moi drodzy, skończyłem, tak to wygląda. Zadanie zaliczone. <laughs> Masakra, nie? Schore po prostu. Macie kordy, jakbyście chcieli. Jak znajdziecie, to podpiszcie tutaj. A teraz ostatnie wyzwanie, w którym mam przejść parkour hard. No, jakimś line-up, coś takiego. Dobra, i to jest niby parkour hard. Ja się obawiam, że on będzie po prostu za długi, nie? Widzę, że na serwerze nawet są jacyś ludzie, więc też w ogóle ciekawie. Ja pierdzielę, te drabinki są tak trudne. Kurwa, ja mam lęk jakiejś wysokości przed drabinami, no. Nie umiem tego przejść. Raz, tutaj się zawsze Dobra. Ja pierdolę. Takie bonusowe wyzwanie miało być, mega łatwe, no. Proszę, proszę. Dobra, mam. Nie no, przecież mega prosty ten parkour, ja sobie nie radziłem jak debil. Nie dam wam wygrać tego 50 zł. Dobra, bierzcie te 5 dych. Subskrybuj kanał, zostaw lajka, wbijaj na CraftCube'a, na Cloud.gg. Mam dosyć. 10 wyzwań było. 11 nawet.